Proces w Norymberdze był pierwszym w historii momentem, gdy najwyżsi przedstawiciele państwa zostali postawieni przed Międzynarodowym Trybunałem za działania, które naruszały prawa człowieka oraz bezpieczeństwo światowe. Rozpoczął się w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, niedługo po zakończeniu drugiej wojny światowej. Na ławie oskarżonych znalazły się najważniejsze osoby dawnego reżimu. To właśnie tam po raz pierwszy oficjalnie użyto pojęć takich jak zbrodnie przeciwko ludzkości czy odpowiedzialność za agresję. Proces był ogromny, setki godzin przesłuchań, tysiące stron dokumentów, inowatorskie jak na tamte czasy tłumaczenia symultaniczne, stworzone specjalnie na potrzeby tego wydarzenia. Jedną z najbardziej znanych postaci był Hermann Göring, który podczas rozprawy starał się prowadzić długie przemówienia, co często musiało być ograniczane przez sędziów. Ostateczne decyzje zapadły w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Dla części oskarżonych były to kary więzienia, a dla niektórych najwyższe możliwe wyroki przewidziane przez prawo. Proces w Norymberdze stał się fundamentem współczesnego prawa międzynarodowego. To tam narodziła się idea, że nawet najwyższe stanowisko nie zwalnia z odpowiedzialności. Dziedzictwo tego procesu wpływa na współczesne trybunały i sposób, w jaki świat reaguje na naruszenia praw człowieka.